Siema, witam w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj o kalendarzu, który dało nam E A i rzeczach z tym związanych. Dodatkowo powiem Wam o leakach, które już wyszły, a właściwie o leakach między innymi dwóch nowych eventów, rozumiecie to? Do gry zostało... Premiera oficjalna jest dwudziestego siódmego, dzisiaj mamy piętnasty, a już znamy dwa eventy, które będą na początku, co jest dla mnie paranoją, ale mniejsza. Zacznijmy od kalendarza. Teoretycznie dziewiątego powinniśmy dać predykcję rating reveal, ale wyszło tak, że nagrywamy to tak późno, że trzynastego bodajże dostaliśmy oficjalne ratingi, y, od E A. Więc wchodzimy sobie na tą stronę i jesteście w stanie sprawdzić rating każdego zawodnika. I tutaj też zaraz Wam powiem, dlaczego przestrzegam Was przed używaniem stron typu Futbin. Jak widzicie, E A zrobiło tak, że widać zmiany, jakie nastąpiły, jeżeli chodzi o statystyki. Nie rozumiem, dlaczego nie naciągnęli też tego na overale, bo to było dosyć ciekawe, widząc, czy dana karta została upgrade czy downgrade, ale chociaż w statystykach to się pojawiło i widzimy, że na przykład Kevin De Bruyne stracił pięć tempa. Wróćmy do tego, co mówiłem, czyli przestrzegam Was, y, jeżeli chodzi o Futbina. Na pewno będziecie chcieli handlować na początku, zresztą jeżeli jesteście tutaj, to raczej nie widzę innej opcji i bardzo fajnym sposobem jest handlowanie na kartach do S B C zaawansowanych. Do tego zwykle potrzebujemy rare card, czy to srebrnych, czy to złotych i właśnie tutaj chcę Was przestrzec. Y, W trakcie streama poprosiliście, żebym sprawdzał tam jakieś karty i rzuciłem, a sprawdzę sobie swojego znajomego kartę, y, który grał ze mną kiedyś dużo w piłkę, tak? Mieszkaliśmy na jednym osiedlu, graliśmy sobie w piłeczkę na boisku i mówię, zobaczmy, jak jego karta wygląda. I spójrzcie na to. Jeżeli chodzi o Futbina, to Łukasz ma kartę Rare. Rare karta charakteryzuje się tym, że ma ścięte rogi. Ale jeżeli wejdziemy na oficjalną stronę od E A, to jak widzicie, karta Łukasza jest non-rarem. I dlaczego w ogóle o tym mówię? Powiecie, spoko, kosmetyczna zmiana, kto by się tym przejmował? Ale takich kart jest na pewno więcej. Skoro wydarzyło się to przy Łukaszu, to na pewno przydarzyło się też to przy kartach związanych z S B C. Często wielu ludzi już sobie przegląda wcześniej Futbina, przegląda sobie jakieś inne strony, żeby zaplanować swoje inwestycje, głównie pod te najtrudniejsze składy, czy to hybrydy narodowości, czy to hybrydy lig, czy hybrydy mieszane. Mm, Pamiętajcie, że jeżeli to się zacznie pojawiać, to te strony typu Futbin, Easy S B C zaczną generować Wam rozwiązania. E, Problem tylko jest wtedy taki, że jeżeli takie rozwiązanie się pojawi i jest to rozwiązanie nowe, nowe rozwiązanie, to macie kilka sekund, może minuty na to, żeby skupić kartę, której nie da się zamienić, bo te karty oczywiście będą najdroższe i wtedy elegancko idzie na tym zarobić. Często ludzie już wcześniej sobie przygotowują. Ja na przykład w tamtym roku dla moich patronów przejrzałem już y, Futbina wcześniej, przygotowałem sobie na podstawie tego, jakie w miarę ratingi są potrzebne, mm, przygotowałem sobie listę kart, która powinna być droga i ta lista wisiała już przed startem gry, żeby ludzie się nie zastanawiali, nie szukali po Futbinie, tylko od razu przygotowałem wstępnie jakieś rozwiązania, bo te wymagania się nie zmieniają, zmieniają się tylko karty i overale. Po prostu jako budowanie składu przygotowałem dla nich gotowe rozwiązania z ewentualnymi zamiennikami, które były na tyle tanie, albo powinny być na tyle tanie, że jeżeli to później ktoś wrzuci, to fajnie sobie na tym zarobią. A jeżeli chodzi właśnie o grupę patronów, to zapraszam, jeżeli ktoś chce zostać patronem, to jest taka szansa, tak samo jak na wygranie slota na Discordzie. Na Discordzie wystarczy, że klikniecie sobie tutaj i możecie wziąć udział w konkursie, nic was to kompletnie nie kosztuje, a możecie sobie zgarnąć miesięczny dostęp. Wracając do naszego kalendarza, czyli jeżeli chodzi o ym, ratingi te oficjalne, mamy to za sobą. Jeszcze jedna głupia rzecz, którą E A wymyśliło. Niestety nie jesteście w stanie sobie sprawdzić tutaj ikon. Tak, pokazuję wam, że nie ma. Pisałem Nazario, Bruno Nazario. Brawo jej. To nieźle wam poszło. Nie rozumiem, dlaczego do bazy nie dodali nowych hero, nie dodali nowych ikon, tak? To samo będzie, jak wpiszę Hazarda. Tak, jest Thorgan Hazard, jest Conor Hazard, ale Edena Hazarda, którego my byśmy chcieli na przykład podejrzeć, nie ma. Takie rzeczy musicie szukać na przykład na Easy S B C. Co do tego kalendarza, to kolejny jest WebApp. Jak widzicie, WebApp i Team of the Week ma być w tym samym dniu i ma być to osiemnasty. Tutaj często, gęsto pojawia się informacja, że WebApp coś ma być o siedemnastego, ale według mnie to po prostu jest takie czytanie kalendarza przez ludzi. Jak widzicie, ten WebApp, jak tutaj mamy szesnastkę, elegancko tu pasuje, jakby to przeciąć, żeby tu było siedemnaste i dlatego mówię o siedemnastym. Ja cały czas od E A słyszałem o osiemnastym, że WebApp ma być osiemnastego dwa dni przed wersją Ultimate. I jeżeli spróbujecie wejść sobie na WebAppa w tym momencie, to zobaczycie informację, że aplikacja Ultimate Team WebApp będzie dostępna wkrótce.
Dodatkowo tego samego dnia ma wyjść pierwsze Team of the Week. Nie będziemy tutaj za bardzo robić jego przewidywania z kilku względów. Po pierwsze, WebApp zwykle wychodzi około godziny dziewiętnastej, czasami dwudziestej, czasami się dłużej nie dostaniecie, więc to Team of the Week będzie w grze. Co innego, jeżeli ten WebApp by wyszedł, nie wiem, o piętnastej, o szesnastej, wtedy jak najbardziej jest sens przewidywania pierwszego Team of the Week. Głównie dlatego, że jeżeli karta ląduje w Team of the Week, jeżeli jest tania, znaczy teoretycznie tania, załóżmy, nie wiem, byłby to Balde z Barcelony, ten obrońca, który fajnie by wchodził do starterków, połączyłby wam jakiegoś Yamala, na którego jest hype, no to takie karty idą dość mocno w górę, plus w górę idą również karty do S B C, które często pojawiają się w jakichś rozwiązaniach. Pamiętajcie, że to, e, A I nie robi tego, żeby zrobić jak najtańsze rozwiązania, tylko często, żeby zrobić inne i tak naprawdę te rozwiązania potrafią się różnić o jedną kartę, o dwie karty, po prostu podmieniają kartę, a ten główny szkielet, na którym się opiera, na przykład, nie wiem, pięć sześć kart, jest praktycznie niewymienna. I jeżeli taka karta wylądowałaby w Team of the Week, to oczywiście wy na tym zarobicie. Dostałem też od was pytania, a co jeżeli mam odblokowany WebApp, czy będę miał odblokowany też w tej edycji, a co jeżeli dostałem bana na WebAppa, czy będę miał w tej edycji dostęp. Więc jeżeli mieliście WebAppa, to macie dużo większą szansę, że ten WebApp zostanie wam przyznany po raz kolejny. Aczkolwiek nawet na własnej skórze przekonałem się, że na jednym koncie, na którym miałem rok w rok WebAppa, był taki jeden rok, że mi go zabrali. Po prostu musiałem odblokować rynek, pomimo tego, że konto przez kilka lat miało przyznawany ten rynek na WebAppie. Co innego, jeżeli tego WebAppa nie mieliście, wtedy na pewno go nie dostaniecie. Jeżeli chodzi o handel i o wasze bany, bo na przykład korzystaliście z jakichś snajbotów, sprzedawaliście coinsy jakimś podejrzanym ludziom i oni nie umieli tego przelać i was skosiło, wtedy macie dwa wyjścia. Jeżeli dostaliście bana na edycję, to najprawdopodobniej rynek zostanie wam odblokowany i wtedy ten WebApp może do was wrócić. Jeżeli dostaliście na konsolę bana, no to tutaj nic was nie odratuje przed tym i będziecie dalej mieli tego bana. Więc WebApp, ogólnie cały film o WebAppie pojawi się właśnie we wtorek albo w środę, jak zacząć, w co zainwestować, co w ogóle powybierać, bo tak naprawdę, y, kilka tysięcy coinsów jesteście w stanie stracić przez pierwsze dwie minuty. Powiedzmy dwa trzy tysiące coinsów da się stracić przez pierwsze dwie minuty, y, przy wybieraniu w ogóle wszystkiego, ale o tym oczywiście później. dziewiętnastego ma pojawić się Companion, czyli po prostu aplikacja na telefon, żeby wygodniej wam się handlowało, bo jeżeli leżycie w łóżeczku i chcecie pohandlować, no to osiemnastego będziecie musieli wpisać sobie adres WebAppa, oczywiście w przeglądarce i wtedy też Wam wszystko będzie śmigało, ale wygodniej robi się to na aplikacji. dwudziestego dostajemy dostęp z Ultimate Team, dostajemy E A Play i dostajemy pierwsze Hero. To gorsze Hero powinniśmy dostać i pamiętajcie, że jeżeli macie nawet wersję standard, kupiliście zwykłe E A Play, jeżeli robicie to pierwszy raz albo pierwszy raz od dawna, to E A Play powinno kosztować cztery czy pięć złotych. Jeżeli kupowaliście już któryś raz, to nie wiem, albo piętnaście, albo dwadzieścia pięć kosztuje. Co nie zmienia faktu, że jeżeli macie wersję standardową lub chcecie ładować FIFA Pointsy, to na pewno się opłaca, bo z E A Play macie rabat dziesięć procent, a jeżeli macie wersję standardową, to możecie grać przez dziesięć godzin. I jeżeli macie wersję P S cztery i P S pięć, czyli gracie na nowej generacji, to wtedy możecie grać dwadzieścia godzin, bo możecie dziesięć godzin zagrać na P S cztery i dziesięć godzin na P S pięć, albo przynajmniej wcześniej tak było. Jeżeli chodzi o E A Play, mamy też wersję E A Play Pro i wtedy najprawdopodobniej, jeżeli ludzie zaczną dostawać te nagrody z wersji Ultimate, czyli jakieś tam paczki, jakiegoś tam pika z ambasadorem, ludzie z, z wersją Ultimate cztery tysiące sześćset FIFA Pointsów, to wy powinniście dostać pierwszą transzę z trzech, e, jeżeli chodzi o te FIFA Pointsy. Tam tysiąc sześćset chyba F P ków, więc pamiętajcie o tym, o tym jak przeznaczyć, wydać te FIFA Pointsy też oczywiście pojawi się jakiś odcinek. Następnie mamy kilka dni grania, będzie Team of the Week dwudziestego piątego numer dwa i tutaj radzę się już skupić na tym i na pewno pojawi się film z kandydatami pod tego Team of the Weeka, bo na tym będzie można fajnie zarobić. No i oczywiście na Team of the Week będzie można fajnie zarobić, ale o tym też sobie porozmawiamy. Wcześniej, bo jeszcze dwudziestego drugiego powinny być nagrody za Squad Battles, więc jeżeli będziecie zaczynać rozgrywkę, no to oczywiście granie Squad Battles odda wam najbardziej, bo pierwsze nagrody będą za Squad Battles. Dopiero dwudziestego szóstego będziecie mogli odebrać pierwsze nagrody za Division Rivals, więc najlepiej skupić się na Squad Battles, porobić sobie te wszystkie wyzwania, gole, ale o tym też będzie właśnie oddzielny materiał. Więc dwudziestego piątego dostajemy Team of the Week, dwudziestego szóstego dostajemy nasze nagrody za Division Rivals, a dwudziestego siódmego wchodzi wersja standardowa i razem z nimi wchodzi pierwszy event. I teraz pokażę Wam już coś na temat tego eventu. Pierwszą kartą eventową, która została zlikowana, jest Muriel. Ma być to event Total Rush. Na czym on będzie polegał, pewnie dowiemy się na dniach, ale to nie jest jedyna karta, która została zlikowana, bo dostaliśmy też informację na temat Adamy Traore i ma być to jakiś event World Tour. Na czym to będzie polegało? Zobaczymy. Ja ubolewam, że pierwszym eventem nie jest Ones to Watch, jak było przez wiele lat, bo te karty były fantastyczne do zarabiania.
Yy, zwłaszcza po jakiś tam, z-, można by jakieś zmiany dodać, żeby, nie wiem, gol, asysta, jakiś występ, drużyna tygodnia, jakoś bardziej boostowała te karty, no ale oni się z tego wycofali. Więc jak na razie mamy info o Total Rushu i o World Tourze. Dodatkowo dostaliśmy informację, że nie będzie na start S B C o gracza miesiąca Premier League i o gracza miesiąca Serie A. Wiemy, że wygrał, y, nasze S B C, jeżeli chodzi o La Ligę, Rafinha i odpaliłem teraz wszystkie S B C, które powstały od tyłu, czyli pierwsze S B C, jakie wyszło, to były ważne mecze, tak, bo to były w czwartek. Wyszedł Kevin De Bruyne, y, wyszło The Reds i wyszedł Maddison. I jeżeli sobie przeczytacie, no to ten Maddison to był graczem miesiąca sierpnia. Tak, więc jeżeli on był graczem miesiąca sierpnia, a teraz nie dają team, yy, nie dają graczowi Player of the Month yy, sierpnia, czyli Haalandowi yy, S B C, to najprawdopodobniej żadna karta, która dostanie nagrodę miesiąca za sierpień, nie dostanie takiego S B C. To samo tyczy się Bundesligi. Boniface również dostał za sierpień. Jeżeli podjedziemy jeszcze trochę wyżej, to zobaczycie, że Kubo już dostał za wrzesień. I tak samo za wrzesień dostał Jimenez. Więc najprawdopodobniej cała zabawa z graczami miesiąca zacznie się od września. Tutaj nie ukrywam, że upatruję wielkie nadzieje w Salahu, chociaż Haaland znowu daje czadu. A dlaczego w Salahu, powiecie, skoro Liverpool dzisiaj przegrał? Dlatego, że ten mecz, który oni grali z United, liczy się do właśnie września. Więc on ma w tym momencie gola i dwie asysty, czyli ma trzy wkładki, Haaland ma dwie. Haaland ma też mecz z Arsenalem, a teoretycznie Liverpool ma dosyć łatwy terminarz i trochę powtórzyłaby się historia, bo jak sobie podjedziemy wyżej, to tak, za wrzesień był Son, a za październik bodajże był od razu Salah. I właśnie o to chodzi, żeby te karty, teraz ten magazyn duplikatów powinien nam dosyć mocno pomóc robić takie S B C, bo nie będziecie marnowali swoich kart, nie będziecie na siłę szukali gówno S B C, żeby przepalić tylko jakąś wysoko ocenioną kartę. Osobiście pamiętam, jak robiłem tego Maddisona tylko po to, żeby nie stracić jakichś tam kart. Mamy też informacje na temat pierwszych ewolucji, jeżeli chodzi o E A F C dwadzieścia pięć. Pierwsza z nich Intro to the Starts Limits, wymagany overall osiemdziesiąt dwa. I teraz wczoraj mówiłem wam, że to jest porąbane, że karta może być w jakichś tam widełkach, ale nie musi, może przekroczyć i wtedy i tak będzie w tych wszystkich widełkach. Tutaj Footpolice Leaks trochę to rozjaśnił i już mówię Wam, o co chodzi. Każdy gracz, który będzie miał dany overall, czyli załóżmy maksymalny overall osiemdziesiąt dwa. Każdy gracz, który będzie miał osiemdziesiąt dwa overalla, będzie wchodził do ewolucji. I tutaj jest obojętnie, czy on będzie miał to osiemdziesiąt sześć strzelania, czy osiemdziesiąt driblingu, czy cztery gwiazdki sztuczek. Ma mieć po prostu dany overall. Jeżeli chodzi o upgrade tej karty, to po prostu ta ewolucja może być dla niego useless. Czyli jeżeli ta ewolucja, która tutaj jest, ma dawać trzy shootingu, dwa driblingu, jeden skill move'a. Więc i, i tutaj założenie było, że ta, ta, ten gracz ma mieć maksymalnie cztery gwiazdki sztuczek. Jeżeli wrzucimy zawodnika, który ma pięć gwiazdek sztuczek, no to on z miejsca nie może mieć sześciu. Jeżeli wrzucimy gościa, który ma osiemdziesiąt, nie wiem, osiem driblingu, tak, to on zamiast plus dwa dostanie plus jeden. Jeżeli wrzucimy typa, który ma osiemdziesiąt osiem shootingu, to on zamiast plus trzy dostanie plus jeden. I tutaj Footpolice Leaks mówi, że jak były te wersje testowe, to jeżeli gracz miał za duży dribbling, tak, jeżeli przekraczało to plus jeden, a brakowało mu na przykład w tej innej statystyce do podciągnięcia, to te punkty przechodziły i boostowały tą inną statystykę. I to może być nawet ciekawa zmiana. Czy będzie tak samo w oryginalnej grze? Nie mam zielonego pojęcia. No to znaczy to wszystko. Dziękuję za oglądanie. Zostawcie łapkę w górę, zostawcie suba, kliknijcie dzwoneczek. Jeżeli chcecie zostać patronami, wbijajcie na mojego Patreona. Zapraszam też na Twitcha, bo już od jutra najprawdopodobniej, a może już od dzisiaj, będą codziennie live'y właśnie z E A F C dwadzieścia pięć. Będziemy planować jakieś starterki, ewolucje. Porozmawiamy sobie o tym wszystkim. No i co? I słyszymy się jutro o godzinie czternastej. A na dzisiaj to wszystko. Na razie.